Uwaga, tu obywatelka Karolina Micuła. Zapraszam Was bardzo serdecznie do wysłuchania mojego koncertu w najbliższą sobotę od godziny 18:30 przez 48 godzin. Będzie dostępny na kanale YouTube Festiwalu OFF-Północna Teatru Muzycznego w Łodzi. Koncert miał swoją premierę w 2018 roku w Teatrze Modrzejewskiej w Legnicy. Składają się na niego moje ulubione piosenki Maanamu i Obywatela GC, Republiki i kilka moich własnych kompozycji. Wszystkie utwory są społecznie zaangażowane. Mam nadzieję, że rezonują z Wami dziś, tak jak ze mną.
Drodzy Państwo, ja marzyłam o słońcu i to marzenie się spełniło. A Państwa zapraszam bardzo serdecznie na spektakl Złota Rybka przed czterdziestką, w którym gram i kreuję główną rolę, bo to monodram, dlatego mam główną rolę. W 11 kwietnia, w niedzielę o godzinie 18:30 w ramach festiwalu OFF-Północna. Online oczywiście, bo takie czasy. Jest to spektakl o marzeniach, o spełnianiu marzeń, o odpuszczaniu marzeń i o życiu. Trochę śmieszny, trochę straszny, trochę zwyczajny. Zapraszam bardzo serdecznie.